Dobrze. W tym pierwszym odcinku Unboxing Toys with Bianka będziemy otwierać tą lalkę LOL OMG Queens i ma 20 niespodzianek i to są wszystkie reszta OMG Queens, co możemy mieć. Mam już tą i tą, co teraz otwieramy, i muszę jeszcze tylko tą i tą mieć, żeby mieć wszystkie. Więc już teraz możemy zacząć otwierać to OMG lalkę. Skoro teraz wszystko mamy obcinane, możemy już wyjąć naszą laleczkę. Wow, ale ona jest kolorowa i to jest jej siostra i ona bardzo się błyszczy. Ta jest nawet przepiękna, ale najpierw trzeba ją oderwać od tych plastików, co są na niej. Popatrzcie, ta lalka jest po prostu przepiękna. Jej włosy takie kolorowe i nie wiem dlaczego, ale ma dwa różne kolczyki. Więc skoro już obcięliśmy naszą lalkę przepiękną, więc może teraz z tą laleczką damy radę otworzyć tamte niespodzianki, bo jest ich 20 i jestem bardzo ciekawa, jakie będą tam niespodzianki. Więc już wszystkie niespodzianki od tej lalki LOL są już otwarte, więc teraz możemy zobaczyć, co ich w środku jest. Więc tutaj mamy taki złoty grzebień fajny. Bardzo mi się podoba złoty kolor, dlatego będę ją codziennie czesać, ale jak grzebień jest złoty, to to nie znaczy, że włosy też będą złote. <laughs> A tutaj wygląda, jakby miała buciki jakieś, więc możemy je otworzyć.
Wow, ale te buciki są fajne. To jest wszystko. Więc możemy też te buciki założyć na naszą laleczkę. Więc mamy tu naszą laleczkę i założymy jej bucik. Ugh. Nawet ładnie wygląda. Fajostko wygląda w tych butach wysokich. I podoba mi się ten taki miętowy, jasny zielony kolor. Ugh. Bardzo ciężko włożyć te buty, jak widzicie. Bardzo ciężko włożyć te buty. Dalej widać jej stopa. To, o, udało się już założyć. Więc ta laleczka już ma swoje buciki ładne. I wygląda na to, że jeszcze jest druga paczuszka. Oj. Taka miętowa. I zobaczmy, co to jest? Ojej. Aj, zrozumiem. To torebka. Oj, wypadła mi. O, torebka jest bardzo kolorowa. Może coś jeszcze będzie? Sprawdźmy to. Nie. Już nic więcej nie ma, więc jeszcze załóżmy tą torebeczkę na tą laleczkę. Trochę się rymuje nawet. O, to jest takie miękkie, że aż chce mi się na tym spać. Takie miękkie. Nie uwierzycie w to. Okej, teraz wygląda super fajnie. Odłóżmy ją na bok. O tu.
I też mamy zdjęcie tej lalki LOL. I wygląda na to, że będziemy jeszcze mieć jakieś fajne okulary czarne. Ciekawe, jak ona przecież nie widzi. I może jeszcze jest napisane Everyone is a queen. To znaczy wszyscy są królowo. Ojej, oj. Ale mi spada. Jest napisane Everyone is a queen in their own way. To znaczy wszyscy są królowo w swoją drogę. I jeszcze mamy niespodziankę z taką koroną. I na pewno będą te okulary, bo to już będą ubrania. Tak, to na pewno to... Wiedziałam, że to te okulary. Czekaj, coś jeszcze jest w środku. Więc tutaj mamy okulary. O, naszyjnik. I to jest na włosy, kwiatek. I może coś jeszcze jest w środku. Co to jest? Drugi kwiatek? A to taka obrączka na rękę. I jeszcze coś w środku. Bo to jest dziwne. Tak dużo rzeczy w jednej rzeczy? Wow. A więc teraz spróbujmy to wszystko założyć na to. Kto zdjął tu torebkę? Więc teraz załóżmy wszystkie te rzeczy na to lalkę. Więc mamy torebkę, co niedawno otworzyłam. Okulary. Wow. Ale ona wygląda słodko w tym. I jeszcze taki fajny naszyjnik. Bym ją nazwała Królowo Kwiatów albo Królowo Natury. Tak wszędzie jest kolorowo jak kwiaty. A za to nie wiem, czy to ma iść może na rękę? Nie. Żartuję, to idzie na rękę z pewnością. Tak myślę. Mogę cię zaręczyć? <laughs> Tak może myśleć. Znowu wypadła torebka.
Nie wiem jak i dlaczego ta torebka cały czas spada. No, sprawie. I to chyba są takie spineczki na włosy, dwa kolory, ale to już nie będę ich zakładać. I popatrzcie na to super fajno królowe. Popatrzcie. Nie wiem, czy widzicie, ale okej. Więc to już prawie wszystkie niespodzianki. Zobaczymy jeszcze, jakie ma ubrania. I wygląda na to, że jest jeszcze jakaś koperta, więc musimy ją otworzyć. Oj, do góry nogami. Stand out, be different, always surprise, create, invent, queen of design. Takie jest powiedzonko. Ten jest napisane Let's party. To wygląda jak taki list. Więc ona może to sobie trzymać. I teraz może już zobaczymy, jakie ona ma ubrania. Tutaj. Dobra, więc połóżmy naszą laleczkę na podłogę i zobaczymy, jakie ona ma ubrania. Mam nadzieję, ciekawe. O matko, nie mogę patrzeć, nie mogę uwierzyć, nie uwierzycie w to. To jest przepiękne. Oj, o ta sukienka. Jest po prostu przepiękna, kolorowa. Tylko gdzie ten piesek powiedzieć, to dziwne. Ale ta koszulka jest przepiękna i może coś jeszcze będzie w paczuszce, więc połóżmy to obok tej laleczki. Nie wiem, czy widzicie. Teraz. I może coś jeszcze będzie? Nie, nie ma. Więc to już jest, prawie koniec tego odcinku. Więc mam nadzieję, że spodoba Wam się. Na drugim odcinku będę otwierać klocki i to takie duże Harry Potter albo Roślinkę, ale jeszcze nie wiem jakie. Więc mam nadzieję, że dobrze Że będziecie się dobrze bawić. Może jak wy już macie te zabawki, to wspólnie oglądajcie ze mną, jak można to nagrać, dobra? Subskrybujcie na mój kanał i mam nadzieję, że polubiliście ten odcinek. Drugi odcinek będzie jeszcze fajniejszy, więc pa pa! O, one też pa. Pa, pa! Oj! Poczekajcie, jest to nie koniec. Jeszcze założę tą śliczną bluzkę na nią. Oj! Nie podglądaj. Wow. Dobra. Zaraz już to będzie założone i mam nadzieję, że polubicie mój kanał i będziecie fajnie się bawić zabawkami moimi, jak widzicie. Kolczyki poprawić, okulary założyć i najważniejsza rzecz, naszyjnik. To taka obrączka z kwiatkiem złota. Ojć, wypadła. Dobra. Jest prawie założona. Czekajcie. Dobra. I założone, więc ostatnia rzecz to będzie najważniejsza rzecz, to jest torebka, bo ona zawsze mi ucieka i spada, jak widzicie. Więc musimy ją założyć. Więc pa pa, pa pa, pa pa. Subskrybujcie. Pa.